Hejka wszystkim! No i co? Reprezentacyjna przerwa jest już prawie za nami, więc chyba czas najwyższy zostawić futbol reprezentacyjny za sobą i zacząć przygotowania do już piątej kolejki w F P L-ku. Jak zwykle razem ze mną jest Konrad.
Siema.
I w tym odcinku zapraszamy Was na tier listę najczęściej transferowanych zawodników na kolejkę piątą. Tym razem nie będziemy omawiać trzystu zawodników jak poprzednio, tylko skupimy się na kilku najczęściej transferowanych zawodnikach na każdej pozycji. Dlatego będziemy omawiać trzech bramkarzy, pięciu obrońców, pięciu pomocników oraz pięciu napastników.
Dokładnie, tak jak Paweł powiedział, zaczynamy od razu bez zbędnego przedłużania z bramkarzami i naszym top trzy, idąc od dołu, bramkarzem, który jest najbardziej właśnie transferowany, jest Vicario i generalnie Vicario raczej trafia do kategorii opcjonalnych, ze względu na to, że kolejki dla bramkarza są ciężkie, jeżeli chodzi o Spurs, to nigdy nie wiadomo z tymi czystymi kontami, a są inni zawodnicy, którzy gwarantują jakieś e, zwroty, jeżeli chodzi o atak. Nie wiem, czy byś chciał coś dodać do tego wyboru.
Nie, szczerze to co powiedziałeś. Na razie te kolejki nie wyglądają zachęcająco. Może od ósmej kolejki będzie to ciekawy wybór. No i teraz przechodzimy do drugiego najczęściej transferowanego bramkarza. Jest to Leno z Fulham. No i tutaj już myślę, że można by zacząć debatować, czy jest to ciekawy pik, ponieważ kolejki Fulham na pewno są dobre, albo są dużo lepsze i na pewno właśnie tak jak teraz będą grali z Luton i z Crystal Palace, no to wydaje mi się, że chciałbym mieć Leno w swoim zespole. Nie wiem, jak tutaj Konrad.
Też tak uważam. Generalnie nawet zastanawiałem się nad jego transferem, bo cena jest dobra, można zawsze troszkę zaoszczędzić. A Fulham to jest zespół, który okej, defensywnie nie gra jakoś niesamowicie, ale jest właśnie potencjał na bonusowe punkty i właśnie dodatkowe save'y. No i właśnie takim oto sposobem Leno te punkty zbiera, ponieważ generalnie jeżeli chodzi o przykładowo pierwszą kolejkę dwanaście, potem dwa i w remisowym spotkaniu z Arsenalem punktów pięć. Potem dopiero City lekka deklasacja punktów zero, ale patrząc właśnie na kolejki, jakie on ma, czyli Luton, czyli Crystal Palace i Chelsea, no i kolejno aż tak naprawdę do kolejki czternastej, nie są one złe, więc jak najbardziej Leno jest to dobry transfer. Kolejnym zawodnikiem na liście najbardziej transferowanych, tak naprawdę top jeden transferowanym bramkarzem jest Alphonse Areola, który kosztuje cztery jeden, sto dwadzieścia cztery transfery in, także widzę, że menedżerowie generalnie są dosyć ostrożni, jeżeli chodzi o tą przerwę reprezentacyjną, ale jeżeli chodzi o samego Areolę, to wydaje mi się, że jest to raczej transfer opcjonalny ze względu na kolejki, jakie ma teraz. Kolejki są naprawdę ciężkie, bo jest i City, i Liverpool, dopiero potem Sheffield United, no ale kolejno Newcastle i wydaje mi się, że są lepsze wybory na ten moment, chociażby właśnie Leno.
Eee, bramkarza mamy za sobą, więc trzeba czas przejść do obrońców.
Tak jest.
No i Tak jak już mówiliśmy, będzie ich pięciu. No i od, zaczynamy od Estupiniana, który został wprowadzony przez lekko ponad sto tysięcy menadżerów do swoich zespołów. No i co mogę powiedzieć o Estupinianie? Zaczynają się też dosyć cięższe kolejki.
Mhm.
E, ogólnie Brighton zaczynają się cięższe kolejki. E, oczywiście to dalej, dalej ma potencjał ofensywny, dalej jest e, tutaj, e, dalej właśnie po to można go e, wprowadzać do swojego zespołu, ale e, wydaje mi się, że w tym momencie są, są ciekawsi też obrońcy, którzy będą mieć e, i dobry potencjał ofensywny, ale także i lepsze kolejki.
Mhm.
Dlatego według mnie na ten moment Estupinian jest opcjonalny, opcjonalnym, ponieważ, e, ponieważ są trochę lepsze wybory, o których też powiemy później.
Dokładnie. Tak, tak. I przede wszystkim dopiero jego kolejki stają się takie lepsze od kolejki dziesiątej, gdzie grają z Fulham i mają pasę ciekawych spotkań.
Mhm. Mhm.
Tak to grają przeciwko drużynom, które jednak bramki strzelają, bo jest tu United, jest tu Bournemouth, jest tu Aston Villa, Liverpool i City, więc tak naprawdę jedyne, na co można tutaj liczyć, to są właśnie te punkty z ofensywy.
Mhm. Mhm.
A w ostatnich spotkaniach nie popisał się, bo z West Hamem jeden punkt, potem z Newcastle dwa punkty, no i kosztuje pięć przecinek trzy miliona, więc nie jest to ta niska cena, tak?
No i
Kolejny jest Gusto i tutaj ja sobie pozwolę ten honor, że tak powiem, przypisać, bo nawet mam tutaj taki żarcik, który z Pawłem ustaliliśmy przed odcinkiem, także wszystko jest oskryptowane normalnie jak w Hollywood, a mianowicie Gusto. Gusto, który według nas jest zawodnikiem, który trafia do kategorii ja bym nie brał, a dlaczego? Bo niedługo wróci właśnie Reece James, ale za dwie kolejki możecie go brać spokojnie, bo wtedy już Reece James się połamie, także na pewno będzie wtedy dobrym wyborem, ale myślę, że na chwilę obecną nie jest to najlepszy pick. sto dwadzieścia cztery transfery in, no i oczywiście, tak jak już wspominaliśmy, Reece James, który wraca, także no, jest to jednak konflikt na tej pozycji. Wydaje mi się jednak, że, że Reece James, który jest przede wszystkim kapitanem, no, wróci do podstawowego składu.
Mhm.
Nie wiem, czy tutaj jest coś więcej do dodania. Wiem, że on błysnął przeciwko Luton, wszyscy to wiemy, ale to raczej była kwestia tego, że Luton było słabe, a nie, że Chelsea było też mocne. Ja bym to też brał pod uwagę.
y, tak, Luton było słabe, Chelsea nie było mocne i Sterling był mocny.
Tak.
E, po prostu Sterling wykorzystał, zrobił dwieście procent z tego podania, z tych dwóch podań Malo Gusto, prawda?
Mm.
Więc no, wydaje mi się, że właśnie nie ma co zaprzątać sobie głowy i lepiej zaczekać sobie właśnie na powrót Reece'a Jamesa albo właśnie po ewentualnej kontuzji Reece'a Jamesa wziąć Malo Gusto. No i dobra.
Tak jest.
Trzecim najczęściej transferowanym e, zawodnikiem, obrońcą e, jest e, Matty Cash. E, ponad dwieście, ponad dwieście tysięcy menadżerów, dwieście, ponad dwieście tysięcy menadżerów tutaj e, e, go wprowadził do swojego zespołu. No i tutaj według nas jest to dosyć ciekawy pick, ponieważ kolejki zaczynają się dla e, Aston Villa bardzo dobre. Mają tak zwany fixture swing bardzo pozytywny.
Mhm.
E, zaczyna się mecz, tutaj, zaczyna następna kolejka właśnie z Crystal Palace w domu. Następnie Chelsea, ale wiadomo, Chelsea traci, Brighton też traci, Wolves, West Ham, Luton. Tak naprawdę do kolejki czternastej mają, można trzymać zawodników Aston Villa, w tym Matty'ego Casha.
Zgadza, zgadza się, zgadza się.
E, tak. Ostatnia kolejka dosyć niefortunna, ponieważ no, samobój. E, no ale zdarza się też, zdarza się najlepszym. E, według mnie jest to dobry transfer. Jeżeli tylko będzie grał, a na to się zapowiada, że będzie grał, e, to chyba warto mieć jakiś cover właśnie ze Aston Villa. Nie wiem, czy coś chciałbyś dodać do tego, ale
Ja bym tylko może dodał to, że <laughs> nie chcę wspominać tutaj o naszej reprezentacji, ale wspomnę już, no niestety niech demony powrócą i nam, i wam, że może Matty Cash wreszcie będzie się cieszył, że uwolnił się od tego marazmu, wrócił do pięknego Birmingham e, i będzie mógł się zaprezentować e, no jednak trochę lepszej strony wraz z kolegami, którzy mają trochę więcej jakości i zgrania drużynowego, więc, więc liczę na to po prostu, że przekuje może też taką trochę sportową złość to, jak wyglądała e, kadra, na to, jak będą wyglądały jego spotkania w, w Premier League.
właśnie to jest ciekawe. Top dwóch zawodników, najczęściej wprowadzanych do zespołów naszych, e, to są dwóch zawodników Spurs. Jest to Udogie na drugim miejscu.
Oj tak.
No i co byś powiedział o Udogim?
E, o Udogie bym powiedział to, że jest to zawodnik, który ma na pewno dobre statystyki ostatnio. Co prawda zrobiliśmy research i jest inny zawodnik, o którym powiemy trochę więcej w naszym odcinku wildcardowym, e, też z Tottenhamu, który ma lepsze jednak te statystyki, ale myślę, że jeżeli chodzi o jego cenę, czyli cztery przecinek siedem, to jest to jak najbardziej dobry pick.
Mhm. Mhm. Mhm.
Generalnie zagrożenie tworzy przed bramką przeciwnika, szczególnie jeżeli chodzi o asysty, jeżeli chodzi o bramki zdobyte, raczej po prostu bramki czy gole mniejsze. Teraz kolejka będzie świetna, bo będzie z Sheffield United, potem dwie cięższe z Arsenalem, z Liverpoolem.
Mhm.
No raczej jestem pewien, że Tottenham straci. Te mecze rządzą się swoimi prawami, są raczej szalone, tam bramki padają. Aczkolwiek jeżeli macie innego zawodnika na ławce, z którym możecie go zrotować, to myślę, że jest to jak najbardziej dobry transfer, biorąc pod uwagę właśnie jego cenę.
Mhm.
No a po tych dwóch cięższych kolejkach, tak jak tutaj Paweł wcześniej już wspominał, fixture swing również dla Tottenhamu, no i, i po prostu kolejki będą dobre.
Mhm.
No i na pierwszym miejscu Cristian Romero. No i jest dosyć niefortunnie, bo w ostatnim, na ostatniej tier liście uplasowałem go chyba, chyba, na, chyba na moją prośbę, ja bym nie brał. No i no, nie wyszło mi, no jakby dosyć niefortunnie, tak jak, jak już powiedziałem. Więc Wydaje mi się, że teraz właśnie bezpieczniej bym powiedział, że jest to transfer opcjonalny. Jeżeli macie fundusze jakieś wolne, to może warto, ponieważ wygląda na to, że po pierwsze Tottenham trochę polepszył się w defensywie w porównaniu do poprzedniego sezonu. No i faktycznie może, może Cristian Romero ma jakieś, ma, ma jakiś tam jakby taki tak zwany attacking threat, prawda? Ta bramka bardzo ładna oczywiście, więc dla mnie on jest opcjonalny. Prawdopodobnie nie będę go wprowadzał do swojego zespołu, ale proszę Konrad, też powiedz co, co masz do powiedzenia.
Ja się tutaj... No, ja, ja też właśnie bym to podkreślił, że troszkę niefortunnie wyszło na naszej ostatniej liście, bo Romero nam, że tak powiem, zamknął mordy tym, że strzelił bramkę i generalnie to jest
Jak najbardziej.
Aha.
już jego drugi gol w tym sezonie, w czterech meczach, także całkiem niezła statystyka.
Aha.
Aczkolwiek e, czy to jest taki dobry wybór na kolejne kolejki?
Aha.
Myślę, że nie. I myślę, że nasza lista to jednak odzwierciedla. Wyżej umieściliśmy Udogiego niż Romero i myślę, że właśnie jest to też ze względu na ten attacking threat, który, który no, jest jednak wyższy u Udogiego. No i biorąc pod uwagę to, że jednak oni są tej samej ceny, no to wydaje mi się, że Włoch stoi w tym rankingu wyżej. Wiadomo, wszystko fajnie to wygląda, bo jak popatrzy się na punkty, to mamy siedem, sześć, siedem, siedem.
Aha.
No ale jest to właśnie spowodowane tym, że jednak te kolejki były troszkę, że tak powiem, łaskawsze dla Totków.
Aha. Aha.
No i generalnie jeżeli chodzi o środkowych obrońców, no to tych bramek za często nie widujemy. Jeżeli to się zmieni, jeżeli znowu Romero strzeli, to będzie śmiesznie, bo chyba on będzie tak w naszej, naszym odcinku tier listą po prostu awansował. Z odcinka na odcinek będzie przechodził jedno miejsce wyżej, aż w końcu dotrze do, do must have'a. Może to jest jego też cel, może Romero się dowiedział o naszych odcinkach i właśnie to sobie postawił za, za jakiś cel. No ale tak jak mówię, myślę, że na razie jest to transfer opcjonalny. Jeżeli macie fundusze, jeżeli jesteście wielkimi fanami Romero, bierzcie go, ale mimo wszystko Udogie jest jednak chyba trochę lepszym wyborem. Jadąc od razu z pomocą mamy Jarroda Bowena, który został przetransferowany sto tysięcy razy, a raczej przez sto tysięcy menedżerów. I generalnie patrząc na punkty, to punktów jest całkiem sporo, bo mamy tutaj trzydzieści punktów już od początku w czterech kolejkach, więc troszkę poniżej ośmiu, siedem i pół punkta na mecz, aczkolwiek ciężkie kolejki przed nimi, szczególnie właśnie ta City, potem z Liverpoolem i dopiero potem zaczyna się troszkę lepiej, aczkolwiek wciąż jest to trochę w kratkę, jeżeli chodzi o West Ham.
Aha.
I generalnie trafia on na naszej liście do kategorii ja bym nie brał.
Aha.
Przynajmniej na ten moment, przynajmniej przed tymi kolejkami, które teraz będą ich czekały.
Tak. E, tak, zgadzam się tak samo. E, no i jakby West Ham ma bardzo trudne teraz kolejki. E, od kolejki powiedzmy dziewiątej e, można się zastanawiać nad nimi, e, nad zawodnikami właśnie z West Hamu, The Bowenem, Ward-Prowse'em, Areolą, ale na ten moment wydaje mi się, że warto zaczekać.
No i właśnie przechodząc do dru- drugiego zawodnika z West Hamu, który został przetransferowany przez około sto piętnaście, sto piętnaście tysięcy menedżerów. No to jest Ward-Prowse. No i taka sama historia jak z Bowenem. Mają ciężkie kolejki. Wydaje mi się, że są bardziej priorytetowe transfery niż transfer West, zawodnika West Hamu.
Dokładnie. I kolejnym zawodnikiem na naszej liście jest Mbeumo, który ląduje do kategorii opcjonalnej. Mimo tego, że na razie sobie radzi naprawdę dobrze, ale tak jak też mówiliśmy, patrząc na przyszłą kolejkę, która jest Newcastle, a Newcastle jest defensywnie mimo wszystko całkiem dobre. Mieli ciężki początek, bo mieli ciężkie kolejki, ale spodziewamy się tego, że jednak teraz się to polepszy i generalnie no zamurują chłopaki z Newcastle bramkę. Czy tak się stanie, nie wiemy, aczkolwiek na tę chwilę umieściliśmy właśnie Mbeumo w kategorii opcjonalnej, dlatego że wiadomo, jeżeli macie fundusze, jeżeli macie transfery, oczywiście śmiało, ale jest tyle tych opcji w, w pomocy, że tak naprawdę nie jest on jakimś niezbędnikiem, przynajmniej na ten moment. Jeżeli go macie, ja bym nie sprzedawał, sam go nie sprzedaję, mam inne pożary, że tak powiem, w teamie do ugaszenia, ale czy bym go koniecznie też przetransferował? Nie jestem pewien. Paweł, myślę, że ty możesz więcej na ten temat powiedzieć, bo ty tutaj jesteś orędownikiem i zwolennikiem Mbeumo w kategorii opcjonalnej.
E, tak, ponieważ e, no to, co też Konrad powiedział tutaj, e, jakby w tym momencie jest bardzo dużo, wiele, wielu tak naprawdę pomocników, których e, można rozważać pod kątem swojego składu. E, dlatego, dla, dlatego dlaczego mielibyśmy wybierać Mbeumo, który no właśnie te kolejki może mieć trochę cięższe w tym momencie? E, nie wiem, to jest tak, ta, w taki sposób jakby ja do tego podchodzę i zdecydowanie bardziej wolałbym wybrać, nie wiem, na przykład Maddisona, kogoś ze Spurs, kogoś z Liverpoolu, powiedzmy z Aston Villa, może Diabiego, niż Mbeumo na ten moment.
Mhm.
No nie wiem, bardzo możliwe, że, że zostanie, że, że to się bardzo źle zestarzeje, ale, ale jakby po to chyba też to robimy, żeby, żeby zobaczyć, czy mamy, czy, czy mamy rację, czy nie. E, więc jak dla mnie...
Tak, oczywiście w komentarzach możecie się zawsze z nas pośmiać, nie? <laughs>
Oczywiście. No i czas chyba przejść do e, drugiego najczęściej transferowanego zawodnika. No jest to zawodnik z Totków właśnie, Maddison, który według mnie właśnie jest już takim pomocnikiem, którego warto mieć.
Tak jest.
Mimo kolejek. E, dlatego według mnie, chyba według Konrada, bo tak się też jakby rozmawialiśmy o tym przed odcinkiem i uznaliśmy, że Maddison zostanie u nas umiejscowiony jako must have.
Tak jest.
E, Właśnie bardzo dobrze wygląda. E, jakby taki eye test jest naprawdę e, za każdym razem zdawany przez Maddisona. E, Totki też grają dosyć ofensywnie.
Mhm.
E, wszystkie piłki przechodzą przez Maddisona tak naprawdę. Zwłaszcza, że teraz jeszcze Son bardzo możliwe, że będzie grał e, jako dziewiątka. Tak?
Mhm.
Tak mi się wydaje. E, co raczej tylko spotęguje możliwości punktowe Maddisona. E, dlatego mimo, że mają cięższe kolejki w najbliższe trzy, to i tak uważam, że to jest dobry transfer, jeżeli ktoś go nie ma. Jest to, przepraszam, must have.
Dokładnie. I tutaj czterysta tysięcy transferów, jakby też warto o tym wspomnieć, więc całkiem sporo w porównaniu do innych zawodników, szczególnie na obronie.
Mhm. Mhm.
E, I tak jak też tutaj też Paweł powiedział, no nie wiem, czy jest coś więcej do dodania. Generalnie centralny, że tak powiem, punkt zespołu Tottenhamu. I teraz możemy płynnie przejść właśnie do kolejnego zawodnika, jakim jest Son. Również Tottenham tutaj króluje. I jeżeli chodzi o Sona, to Sona umieściliśmy w kategorii opcjonalnej i już wam tłumaczę dlaczego. Po pierwsze, cena jest dosyć wysoka, dziewięć przecinek jeden miliona, e, ponad czterysta tysięcy transferów in. Generalnie hype train zaczyna, wiadomo, tutaj się napędzać po tym jak zrobił hat-tricka w meczu przeciwko Burnley. dwadzieścia punktów tam e, zarobił. Oczywiście to wygląda wszystko świetnie, aczkolwiek personalnie oczekuję troszkę więcej, e, więcej potwierdzenia, bo generalnie nie wiemy też, czy on na pewno będzie grał na tej dziewiątce, tak przypuszczamy, no i generalnie jak się tam będzie spisywał w kolejnych spotkaniach. Jeżeli z Sheffield się pokaże i w meczu z Arsenalem będzie wyglądał ok, to myślę, że wtedy spokojnie może powędrować do wyższej kategorii, jak nie do must have'a, bo jeżeli faktycznie to się okaże ich nowa dziewiątka, no to myślę, że posiadanie napastnika e, de facto Tottenhamu, który gra właśnie ofensywnie, za tak naprawdę pomocnika, ponieważ no jest sklasyfikowany jako pomocnik w, w, w F P L-u, no to wtedy to jest, że tak powiem, warte każdej ceny i to dziewięć przecinek jeden można jak najbardziej za niego zapłacić. I co, napastnicy, prawda?
Tak się.
I tutaj co mamy? E, tak naprawdę na pierwszej linii frontu Archera, którego ja personalnie mam w swoim składzie. E, I generalnie umieściliśmy go jako opcjonalny transfer. Może to być taki właśnie zapychacz, jeżeli chodzi o wasze składy, no bo tak naprawdę jest to jeden z najtańszych napastników, więc jeżeli macie tak napięty budżet, to jak najbardziej Archer e, tutaj się fajnie wpisuje, tym bardziej, że wygląda na to, że to będzie faktycznie grający napastnik za cztery i pół miliona, co wielu właśnie składom jest potrzebne. No i właśnie jest to transfer jak najbardziej opcjonalny. Wątpię, żeby ktoś musiał takiego zawodnika teraz kupować, ale właśnie na przykład na wildcardzie myślę, że to jest całkiem dobry pick.
Przechodzimy do e, Taiwo Awoniego z Nottingham Forest. E, no i tutaj e, uważamy, albo ja uważam, e, Konrad może potwierdzi, że to jest dobry transfer. E, kolejki nie są najlepsze, znaczy teraz grają z Burnley, później z City, ale e, Awoniyi wygląda w każdym meczu całkiem dobrze.
Cały czas punktuje. E, expected goals ma całkiem, całkiem spore, bo zero przecinek siedem prawie. E, expected goal involvement zero przecinek osiem. E, tak więc no, wydaje się, że jeżeli ktoś poszukuje jakiegoś taniego właśnie napastnika, to może to być dobra opcja.
Kolejny na naszej liście i kolejny na liście generalnie najbardziej transferowanych e, zawodników, napastników, e, prawie dwieście tysięcy transferów in. Jest to oczywiście Darwin Núñez Ribeiro z Liverpoolu, czyli tak naprawdę dziewiątka Liverpoolu. E, ostatnie spotkania bardzo dobre, jedenaście punktów przeciwko Newcastle. De facto to był taki chyba przełącznik, jeżeli chodzi właśnie o tego zawodnika i o Kloppa, bo wcześniej generalnie podstawowej jedenastki on nie miał. Teraz Aston Villa już sześćdziesiąt trzy minuty, e, osiem punktów zrobionych, zmarnował sporo sytuacji, e, ale, ale ma expected goals involvement jeden kropka piętnaście. Teraz przed Liverpoolem są naprawdę dobre kolejki i jeżeli chcecie pokryć, że tak powiem, ten Liverpool bez posiadania Salaha, kimś trochę tańszym, bo kosztuje siedem przecinek cztery miliona, to myślę, że jak najbardziej Darwin jest dobrym pikiem i właśnie tak też uważamy, umieszczając go w kategorii dobry transfer.
Jest to Ferguson na drugim miejscu. Ponad trzysta tysięcy menedżerów go kupiło do swojego zespołu. No i według mnie, od razu powiem, że jest to transfer, który klasyfikuję jako ja bym to nie brał, ja bym nie brał, ponieważ w Brighton jest też wielu zawodników, którzy mogą grać z przodu. Ferguson nie ma takiej pewnej tej pierwszej jedenastki. W pierwszych dwóch meczach też wchodził z ławki. W trzecim tutaj z West Hamem grał dziewięćdziesiąt minut niby, e, znaczy grał dziewięćdziesiąt minut, z Newcastle teraz osiemdziesiąt, hat-trick, wiadomo. E, świetnie, świetny wynik. E, ale też co ciekawe, zdobył tego hat-tricka, e, znaczy on był bardzo ładny w ogóle, bo to była bramki były bardzo ładne, nie wiem, czy widziałeś, Konrad, nie?
I szczęśliwy też trochę, no.
Ale e, no z jednej strony trochę szczęśliwy, ale z drugiej strony no, e, no ładnie, ładnie strzelał, ładnie strzelał za, po, za pola karnego. E, dlatego e, nie można oczekiwać, że będzie tak, żeby, żeby to będzie tak wyglądało co mecz oczywiście.
Mhm.
E, teraz ma kolejkę z United e, i według mnie nie warto na ten moment i może warto właśnie zaczekać, popatrzeć, jakby pooglądać trochę meczów Brighton, zobaczyć, jak Ferguson tam będzie się spisywał i dopiero wtedy, może na jakimś wildcardzie, koło gameweeku dziesiątego, kiedy właśnie kolejki dla Brighton znowu będą nieziemskie, świetne, naprawdę świetne. I może wtedy zastanowić się nad Fergusonem. Na ten moment, jak dla mnie, jest on w ostatniej kategorii i Nie wiem, czy, jest, czy chcesz coś dodać?
Ja, ja się zgadzam. Ja się zgadzam, tutaj jakby nic więcej do dodania chyba nie mam i możemy w takim razie przejść do zawodnika, który jest pierwszy na liście.
Mhm.
E, ponad trzysta dziewięćdziesiąt transferów, także można powiedzieć, że praktycznie czterysta tysięcy transferów in. E, trudno się dziwić, bo jest to nie kto inny jak Alvarez, Alvarez City. Tani jak na napastnika, bo sześć przecinek siedem miliona, e, średnia siedem punktów na mecz, w ostatnim spotkaniu czternaście punktów. Wiemy, to był, to było słabe Fulham, ale generalnie umieściliśmy go jako dobry transfer, mm, dlatego że tak naprawdę De Bruyne jest kontuzjowany, e, Foden gra w tej centralnej roli, teraz wiemy, że troszkę tam pomocników do City przyszło, między innymi Mateusz Nunes, e, między innymi też Doku, więc tam rywalizacja troszkę się zacieśnia, tym bardziej, że Bernardo Silva też wraca po kontuzji.
Aha.
Nie mówię, że Foden to jest jakiś zły wybór, ale generalnie pokrycie jakby tej trochę, pokrycie trochę Fodena, że tak powiem, przez Alvareza może wydawać się lepszym wyborem, bo na razie Alvarez zagrał praktycznie cztery razy pełne dziewięćdziesiąt minut, e, no a do tego jest w tej centralnej pozycji, znajduje się. Często zdarza się też tak, że Haaland od, jakby no, odwraca uwagę obrońców i wtedy Alvarez nie ma tego krycia, więc jest to całkiem dobry wybór, biorąc pod uwagę zespół, biorąc pod uwagę cenę i to, w jakich, e, sytuacjach się znajduje. Generalnie statystyki też są pozytywne, bo średnio zero przecinek sześćdziesiąt cztery, e, golf involvement na mecz, także jest ok. Nie wiem, czy byś tutaj coś chciał właśnie dodać do, do mm, Argentyńczyka.
E, w sumie to nie. Jest na pewno ciekawą alternatywą właśnie e, dla Fodena. E, tylko pytanie jest, no jak tak naprawdę zawsze przy City, za niedługo zaczynają się, za niedługo zaczynają się mm, faza grupowa zaczyna się w, w Champions League i, i pytanie, czy będzie, jak, jak duża będzie rotacja.
Tak.
Ale na ten moment Alvarez wygląda bardzo dobrze, więc uważam, że jest naprawdę bardzo dobrym transferem.
Dokładnie. I to by było w takim razie na tyle. E, tak prezentuje się właśnie nasza tier lista, także dosyć, e, taka ostra, można by tak powiedzieć, ponieważ tylko jeden must have, czyli James Maddison. E, no i dziękujemy Wam za oglądanie, żegnamy się z Wami i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Hejka.